I dzisiaj, tak jak widzicie, mam dla was dwadzieścia sześć nagród z karnetu na koncie Bananek T V, na drugim koncie. Mam dla was dwadzieścia sześć nagród z karnetu. To są same skrzynki. Zobaczcie, w alei mamy jeszcze yy, do odebrania Big Boxa, monety, skrzynkę zadymiarza, wydarzenia drużynowe, monety i punkty mocy. A tutaj zobaczcie, co my tutaj mamy, już wam od początku. Policzę, ile mamy dużych skrzynek na początku. Mamy dużych skrzynek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. Dlaczego piętnaście? Dlatego, że tutaj mamy jeszcze jedną skrzynkę. O, tutaj mamy jeszcze jednego Big Boxa, więc piętnaście. Małych skrzynek mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, osiem. osiem raz, czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, tak, osiem. I tutaj jeszcze jedną małą, czyli mamy dziewięć małych skrzynek, bo jeszcze tutaj mamy jedną. No i trzy megaboxy. Zobaczcie jeszcze, jak mi nie wierzycie. Pierwszy, drugi i trzeci. Więc co? Na samym starcie zostawcie sto łapek w górę, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, no sto łapek w górę, no tutaj musi być trzydzieści nagród z karnetu praktycznie, bo te gemy i monety odebrałem. Więc zostawcie tutaj sto łapek w górę, subskrybujcie kanał, a ja już nie przedłużam, zaczynamy to otwierać. dziewięćset pięć pucharków bijemy, miałem na początku pięćset siedemdziesiąt, więc lecimy. Na początku Big Box Alley. Lecimy, to może być długi odcinek. Trzy przedmioty, sześćdziesiąt osiem monet, osiem punktów mocy do Rosy. No niestety to nic nie ma, ale spokojnie. osiem punktów mocy do Karla i trzydzieści do Jessie. Spokojnie, to się dopiero rozkręcamy. Mamy przecież jakieś trzydzieści skrzynek. Mała skrzyneczka, dwadzieścia jeden monet, do, Je- do Jessie cztery punkty i do Colta siedem. No tutaj mamy już nowe wydarzenia. Jak nam nic nie dropi, to po prostu chyba nie uwierzę to. Punkty mocy damy sobie do Rose, niech będzie. I monety. Okej. Z tego mamy wszystko i teraz przechodzimy do openingu. Na początku małych skrzynek, później dużych skrzynek, a na, na końcu trzy megaboxy. Tak sobie to ustaliłem, więc lecimy. Skrzynka zadymiarza. Zobaczmy sobie, tutaj mamy osiemnaście monet, cztery punkty do Jessie, siedem punktów do Rosy. Kolejna mała skrzynka. Zobaczmy, co tym razem. czternaście monet, do, do Nity sześć punktów i do Barleya również sześć. Mm, dalej. W sumie to ma gdzieś tak dziesięć minut, mam nadzieję, zajmie, nie dłużej. Kolejna skrzynka zadymiarza. dwadzieścia dwie monety. Do Rosy cztery punkty i do Jessie sześć punktów. Kolejna skrzynka zadymiarza. dwunasty poziom, zobaczmy. czternaście monet, do Karla siedem punktów i do Rosy piętnaście. Kolejna skrzynka zadymiarza, skrzynka. szesnaście monet, do Colta osiem punktów i do Nity dziesięć punktów. I jeszcze dwie zostały.
Kolejna mała skrzyneczka. siedemnaście monet do Colta, sześć punktów i do Jessie sześć punktów. I ostatnia mała skrzyneczka. Chyba, nie, jeszcze dwie zostały. Więc przedostatnia mała skrzyneczka, zobaczmy. trzynaście monet do Jessie pięć punktów, do Colta osiem punktów i token Doubler, super, przyda się na pewno. I ostatnia mała skrzynka, <clears throat> zobaczmy, siedemnaście monet do Colta, <clears throat> przepraszam, cztery punkty i do El Primo pięć. No i teraz zaczynamy. Te punkty sobie zostawię, bo jeżeli trafię jakąś postać, to na pewno... Albo wiecie co, nie, damy je do, do, do Nity, bo chciałabym maksować, więc damy sobie ją do Nity i będziemy mogli ją ulepszyć prawie. No i teraz czas na Big Box. Za pierwszy poziom darmowy Big Box. Lecimy. Lecimy z dużymi skrzynkami. Pierwsza duża skrzynka, trzy przedmioty. dziewięćdziesiąt sześć monet do Shelly. jedenaście punktów. Jakby co, nie mogę dropnąć yy, do Shelly jedenaście punktów i do El Primo czternaście i do Jessie trzydzieści. Jakby co, nie mogę dropnąć żadnego gadżetu, więc mo może mi dropnąć tylko postać. Zobaczmy sobie jeszcze tylko na szybko szanse, jakie mamy na postać. Yy...